Dzień dobry, to podróże z Maciejem, a ja jestem Tomasz.
A ja może pokażę, co się dzieje na zewnątrz. Git majonez, jesteśmy już na miejscu, miejscowość Rajskie. Pierwszy lepszy kamping z brzegu. Okazuje się bardzo ładny i rewelacyjny, ale to pokażę potem, jak wygląda po powrocie z wycieczki. Na razie rozkładamy sprzęt. Rowery mamy schowane w bagażniku, bo będzie to wycieczka rowerowa, tym razem nie w góry, a w rowery. Mamy też takie rzeczy jak namiot, śpiwory. W zasadzie jesteśmy przygotowani i w góry, i w rowery. Full wypas. A tak wyglądają nasze pakunki. Nie ma co czekać, pogoda zrobiła się dobra. Bierzemy się do działania i wkrótce ruszamy w trasę, a trasa zapowiada się rewelacyjnie, ale to sami zobaczycie. Nasze białe rumaki już gotowe, nie ma co czekać, w drogę.
Dzwonię po kolegów.
Już pokazuję, jak mniej więcej będzie wyglądać dzisiejsza trasa. Zobaczcie widoczki. O, o, patrzcie.
San. San sobie san. Bosko. Albo też dosko. Miejscowość Rajskie to tam, gdzie San z gór wpływa do, do jeziora Solińskiego, a trasa biegnie wzdłuż Sanu, mojej ulubionej rzeki. Jest dość płasko, to jest zaleta. Taką też trasę staraliśmy się sobie wybrać, żeby było dosyć płasko, nie było dużo podjazdów. Nie jesteśmy za bardzo przygotowani na wielki wysiłek, tym razem raczej na lightowe jeżdżenie. Zobaczymy. Zrobimy pętelkę w kierunku na południe do miejscowości Zatwardnica. Jest mniej więcej koniec maja, początek lata. Wszystko zielone i od razu nowe siły w ludzi wstępują. No, a tutaj dzisiaj w barze Kufel będziemy pewnie gościć, jeżeli dożyjemy. Skręciliśmy lekko z naszej trasy, gdyż e, po jej, na jej drodze zlokalizowane kiedyś były bieszczadzkie wioski, teraz już opuszczone i zapomniane, na nowo odkrywane, a naszym celem jest ich zeksplorowanie. Z tego względu błąkamy się po niezbyt dobrej jakości ścieżkach. Rzuca jak w pralce, ale w końcu dojeżdżamy do jakiejś przeprawy nad San. Tutaj była kiedyś po drugiej stronie miejscowość, dokładnie tam po drugiej stronie biegnie też jakaś dróżka. Zamierzamy przeprawić się z rowerami przez Sanik i tam może jakąś ścieżką, może czymś dojechać do kolejnej wsi. Nie wiem, na ile to się może udać, na ile nie.
Ale próba zostanie podjęta. Z doświadczenia wiem, że takie rzeczki potrafią być oszukańcze. Płytko, płytko, <laughs> nagle dziura i gacie mokre. Część Sanu już za mną. Tomuś wybrał sposób, że przeprawia się na dwa razy. Najpierw rower, potem sakwa, ja idę ze wszystkim. Prawdę mówiąc, to do tej pory Bieszczady wizytowałem na dwa sposoby. Pierwszy to wycieczki górskie, chodzenie po górach i tego typu rzeczy. Drugi to jechanie gdzieś do domku lub na biwak i po prostu ciągła impreza i tyle. Nawet czasami było tak, że żadnej górki nie widziałem. A tym razem z kolei postanowiliśmy zrobić coś innego, dlatego wypad rowerowy. Naprawdę super tereny. Jedyne, co może trochę boleć, to dużo górek i podjazdów, ale widoki i przygoda wynagradzają wszystko. Czyli trzeci wymiar odwiedzania Bieszczad, rowery i zwiedzanie nieistniejących już miejscowości, zapomnianych i tego typu rzeczy.
Górski wypad rowerowy to nie tylko droga kamienna, również różnego rodzaju przeprawy, trochę polany, wody i trawy. Piękne widoki.
A taki oto widok mieli mieszkańcy ówczesnej wioski, gdy tu mieszkali. Elegancko.
Góry aż do nieba i zieleni krzyk. Polna droga pośród
Piękna aleja.
i złamany krzyż.
Tyle co zostało.
W mroku i zdziczały sad. Stara cerkiew pod modrzewie i pęknięty
Trochę murów, trochę ścieżek. Oraz widać, że były tu pola uprawne. Yy, widziałem też kilka owocowych, kwitnących drzew. Eksploracja. Pewnie podczas wczesnej wiosny lub późnej jesieni. Widać tu jest znacznie więcej, ale takich kolorków na pewno wtedy nie ma. Miejsce wygląda ciekawie. Na takim lekkim wzgórku ruiny stajni dworskiej i ruiny stodoły dworskiej.
Wraz z Aleją Dworską, którą przejeżdżaliśmy.
A tutaj żeremia bobrów, jakieś gnojowiska, przez które zresztą musimy się przedrzeć. A za nimi już czyha cerkiewisko, czyli ruiny po dawnej cerkwi.
Po drodze spotkaliśmy dwóch kolegów. Też tutaj przyszli i interesują się wężami, pająkami. Powiedzieli nam, że w okolicy jest mnóstwo węży. Jest to ponoć też jedyne miejsce występowania węża, który nazywa się Eskulap. I tutaj się ich czai mnóstwo. Nawet pokazali mi zdjęcia. Nie są niby groźne, ale nie chciałem takiego spotkać. Na wszelki wypadek zachowam maksimum ostrożności. Ale dżungla.
Zarośnięte olchą
Idziemy naokoło.
pola dawnej wsi. Kto je orał, kto je zasiał, nie pamięta nikt.
Dotarliśmy w okolice cerkiewiska Trywolnym. Jak na razie to nie za bardzo widzę jakieś pozostałości. A nie, coś jest. Coś jest. Są jakieś dołki, są jakieś kamienie. Tak, schodki. Dokładnie, to tutaj. Tutaj kiedyś stała cerkiew. A teraz rosną drzewka. Są pozostałości po murach, chyba po, po barierce schodów.
Schodach.
Pewnie im głębiej w las, tym więcej. A tutaj jest podbudowa kamienna cerkwi. Coś zostało. Coś zostało, ale nie rzuca się to szczególnie w oczy. Myślę, że zaraz będzie też cmentarz, który już rzuci się w oczy. Przechadzając się po cerkwi, natrafiłem dość ciekawe zejście po schodkach. Halo, halo. Czy jest tam niedźwiedź? Na razie spotkałem żaby. Ja pieprzę. Nie lubię takich miejsc, gdyż są po prostu straszne. Straszne i tyle. Nie wiem, co w nich siedzi i co na mnie skoczy. Nie chodzę tam, mam w dupie. No piwnica. Piwnica pod cerkwie. Częściowo zasypane.
Ale z dostępem. Ale malownicza alejka. Stare drzewa. W środku lęki, lekki wąwozik. A po boku co chwilę jakieś kamyki podbudowy. Ładna musiała być to wioska. Ładna kraina. Mamy szczęście. Jadąc już drogą dalej i nie widząc cmentarza, oczywiście trafiliśmy na cmentarz. Kto nie wie, to trudno będzie znaleźć, a kto wie, ten wie. A kto jedzie dalej, ten znajdzie. Jest wykoszony. Jest jeszcze trochę nagrobków. A zlokalizowane jest to w totalnej dziczy.
Skrzypią martwe świerki, to drewniany płacz. Świat się kończy w Sokolnikach, dalej tylko las. Druty na granicy dzielą nacje dwie. Dzieli ściana nienawiści i przeraża mnie. San jest taki płytki, gdzie beniowej brzeg dzieli ludzi.
Zastanawiamy się, czy ruiny, które wcześniej widzieliśmy, to na pewno była cerkiew, bo były one znacznie oddalone od cmentarza, a w pobliżu mają być też ruiny strażnicy niemieckiej, jakieś tam placówki i tym samym podejrzewamy, że tamto coś to mogły być te ruiny, a cerkiew mogła być tutaj lub w okolicy.
Straszny jego gniew.
Pozostawiam wszystko owiane tajemnicą do wyjaśnienia osobom zainteresowanym. Dla piątkowych rowerzystów takich jak my nie jest chyba to najlepsza trasa, ale nagrodą będzie za chwilę zobaczenie kolejnej opuszczonej miejscowości oraz jej dziewiczych terenów.
Ciężka przeprawa.
Przedzierając się przez trudne trasy jak na rower. Dużo bagna, gałęzi, raczej ścieżka niż droga rowerowa. Zresztą nigdzie nie jest zaznaczona jako droga rowerowa. Sami sobie tak powiedzieliśmy. Dotarliśmy do wioski, dawnej wioski Krywe. Idziemy obczaić ruiny cerkwi, które się tu znajdują. Pozostałości po cerkwi we wsi Krywe, zlokalizowane na wzgórzu. Bardzo ładnie. Oto i one, zasłonięte drzewami. Ran. Nie ma dachu. Zobaczcie, jaki widoczek. Mieli ludzie, którzy tutaj sobie wychodzili z kościoła na papierosa. O. Fajnie. Tężne mury robią swoje. A zza muru zamiast dachu wystają drzewka. Jest klimat, jest też symboliczny ołtarz. Mimo że na to nie wygląda, to jeszcze w latach trzydziestych dwudziestego wieku mieszkało tu prawie sześćset osób w tej wiosce. We wiosce Krywe, jak donosi pobliska tablica informacyjna. Generalnie tutaj ludzie się bili między sobą w tamtych czasach. Między ludnością polską, ukraińską były walki. A potem wszystkich wysiedlono. Wioskę spalono i spokój. Koniec. Została tylko cerkiew w takim stanie oraz obszerny cmentarz, którego tu jest część, a na którym wciąż powstają nowe nagrobki, tak jak tej pani.
No cóż. Wzgórze cerkiewne w fantastycznej lokalizacji. Na nocleg, na biwak. Super miejscowa. Jedziemy na, strój, na ruiny starego mostu na Sanie i tam będziemy się przeprawiać w drugą stronę.
Ahoj!
Kolejna przeprawa przez rzekę San w miejscu starego mostu. Dziś, dzisiaj zostały już tylko ruiny podpór. Piękna okolica. Ale rowerek się umyje przynajmniej.
Janek będzie jeździł.
Do roboty. Wjechaliśmy na niezłą górkę, ale za to jest nagroda. Super widoczek. Daleko w sumie nie ujechaliśmy. Ledwo co zjechaliśmy z szlaku rowerowego. Pojawił się bar.
Ułoniły, znaczy ukazały się parasolki, które nas zachęciły do zatrzymania się.
Nie było innej możliwości. Zimne piwo. Perfekt. To jak nie ma wody bez wiatru, tak nie ma wycieczki bez konserwy.
I piwka.
Dokładnie. Gulasz angielski standardowo, moja ulubiona konserwa. Wchodzi elegancko. Otwieramy. Wylewamy. I już po chwili możemy się cieszyć tą niezwykłą dziewięćdziesięciopięcioprocentową zawartością mięsa. Mm. Pachnie, jakby została wczoraj zrobiona. Zdrówka. Miód malina. Opuszczamy nasz uroczy bar, żeby zrobić wam wszystkim smaka na browara. Pokażę go.
A widzisz, mówiłem ci, że już widziałem to wcześniej w melodii, czy w tekście słyszałem na mieście, a także i w takim kontekście w zwierzeniach przyjaciół. Bolało mnie, wierzcie, a może sto razy już o tym słyszałeś. Scenariusz, co zrobisz, gdy przyjdzie, już miałeś i przyszło, tak wyszło, więc takie to wszystko. Naprawdę to lecisz, a krawędź jest blisko.
Dużą zaletą tej ścieżki rowerowej jest to, że ma dwa bardzo ładne punkty widokowe, w których możemy sobie urządzić biesiadę. To jeden z nich, drugi. Widać San, tam daleko połoniny, a tutaj te bliższe górki. W końcu zajechaliśmy. Tyle podróży. Dzisiaj wystarczy. Jeżdżenie po górach rowerem to naprawdę daje w dupę. Nie chce się niczego. Na przykład po tym jednym dniu nie mam już ochoty na kolejny dzień jeżdżenia rowerem. Zobaczymy, co jutro będziemy robić. A to nasze obozowisko. Rzeka San. Tutaj nasz, będziemy mieć namiot. Niedaleko bar Kufelek. Dzwoniła już do mnie pani, zapraszała na skosztowanie lokalnych dań. Powiedziałem, że będę. San tutaj już wygląda jak, jak rzeka z prawdziwego zdarzenia. Wpływa zaraz do y, jeziora Solińskiego, a tam jeszcze jego górskie oblicze. Słonko już powoli zachodzi za góry, także zabieram się za rozkładanie namiotu. W rajskim raju zaczynamy imprezkę. Mamy wszystko, co trzeba. Jest odpowiedni murek, jest rzeka, jest widok, jest też wódeczka. Łykniemy kilka kielichów, idziemy do kufelka. Zjemy coś ciekawego. Typowe danie bieszczadzkie to placek po bieszczadzku, czyli to jest placek po węgiersku z mięsem.
<laughs> Tylko że w Bieszczadach.
Zajebista sprawa, mam na niego ochotę, ale jak będzie dobry kotlecik, to też nie będę narzekał. Schabowy z kapustą kiszoną na przykład, albo zapiekaną. Tymczasem mały ładunek, żeby smakowało lepiej oczywiście i żeby jakieś zakażenie się nie przyniosło z roweru, czy z wody, czy z czegokolwiek. Ahoj. Ach. Już gra muzyka, ale to nie z kufelka, tylko tutaj od panów w domku.
Albo gdzie jest dyskoteka.
Kurwa, kufelek jest zamknięty. Mamy problem. Ani jedzenia, ani picia. Odpalamy nasze
Rumaki.
białe rumaki i walimy na poszukiwanie baru, żeby zjeść obiad. Należy to obiad po wyczerpującej podróży. A tutaj już tak strasznie zachodzące słońce. Oświat... Ostatni widoczek na tle górek. Trafiliśmy do Polańczyka, ale też wszystkie knajpy zamknięte około dwudziestej trzeciej. No, biedna sytuacja, jest tylko jedna. Zaraz będziemy jeść bieszczadzkiego kebaba. Walimy na kajaczek.
Po dość długim poranku i konsultacjach w końcu postanowiliśmy wyruszyć na kajaki.
Kolejne poznawanie Bieszczad do tej innej strony, nie tylko górskiej. Popadaliśmy szybko jak muchy, pojechaliśmy w nocy na kebaba do Polańczyka. Kebab dość dobry. <laughs> Oczywiście za swoją cenę. Nie było już żadnej, żadnego lokalu otwartego z obiadkiem. W końcu jesteśmy na kajaczku. Popłyniemy nim do jeziora Solińskiego. Ponoć są tutaj strasznie urokliwe miejsca, zatoczki, wyrastające góry z brzegów. Cena bardzo przystępna, bo za kajak tutaj w tym ośrodku płacimy trzydzieści złotych za dzień, za dwie osoby. To jest prawie jak za darmo. Palce lizać. Powoli wpływamy na wody jeziora Solińskiego. Tutaj piękne widoki, górki. Często na, na brzeżach na dziko rozbijają się ludzie. Super opcja. Sam tak bym chciał. Wtedy można naprawdę odpocząć. A gonią nas tutaj chmury, czarne chmury. A nawet jak zmokniemy, to nic się nie stanie specjalnego. A tutaj uroki Soliny inne niż te w Polańczyku, których nienawidzę.
Dzikość i spokój to zalety tego miejsca. Mnóstwo ludzi lokuje się wzdłuż brzegów i tam albo łowią rybki, albo odpoczywają. Słychać też było dźwięki gitary i widać niejedno ognisko. My właśnie robimy śniadanie. Trochę późne, ale jednak musi być. A do wyboru mamy rybkę lub rybkę. Szprocik lub śledzik. To już szerokie wody jeziora Solińskiego. Coraz więcej żaglówek, coraz większa przestrzeń.
Po raz ostatni zdołałem uwierzyć, że władzę nad tym jakąś mam. Przychodzą w nocy, a rano się leży, by nie zacząć dnia. Nie uwolnienie, nie pożegnanie, więc znowu mnie masz. Zwlekaj się, zbieraj, zrób se śniadanie. Radę. A widzisz, mówiłem ci, że już widziałem to wcześniej, jest wszędzie, nie widzieć to śmieszne i takie to rzeczy. Ja o tym słyszałem, że chciałem, że chciałem, na maksa chciałem.
Dopłynęliśmy do, do lądu i się pozbieraliśmy. Kajaczki na Solinie fajna sprawa, ale lekko się nudzą po pewnym czasie. Puszczamy powoli jezioro Solińskie, tym samym wyjeżdżamy z Bieszczad. Pozdro sześćset. Ahoj.